Zostawcie suba! Dzięki. Proszę suba zostawić, bo was wyzwę na Fame M M A.
Przypomnij sobie, ile kanałów poniżej tysiąca widzów zasubskrybowałeś. Zgodnie z opinią ekspertów dużo chętniej obserwowane są konta z większą ilością obserwujących. Dlatego właśnie powstało Hype Train. Na stronie masz wiele usług, które pomogą ci się wybić dosłownie na każdej platformie. Zainwestuj w swój sukces z hype train kropka p l.
Nitro co mówił, żeby cię wyjebali i dali kogoś innego. Wiesz, mordo.
Kurwa. F bez flasha Ignite jak chcesz.
Wiesz, mordo, generalnie no to jak Nitro jest taki cwany, to po prostu niech sam do mnie przyjdzie i niech tak pierdoli, bo wiem po prostu, jak spotkał się z nim Szpaku, to jakim był obstranym typem, nie? Więc <laughs> możecie to szotować i tak dalej, no bo ja się nie boję ziomka. Wiecie, o co chodzi. Jest totalnym hejterem po prostu. Nie lubię takich ludzi, którzy kurwa są, sieją tylko nienawiść, wiecie, o co chodzi. Ja to pierdolę, bo ja się nie zajmuję innymi ludźmi i mnie to chuj boli, kim on tam se jest. Ale jak ktoś sieje tylko nienawiść, a on jest tylko takim człowiekiem, co sieje tylko nienawiść, to chuj mu w dupę.
Nie ma many.
Po prostu.
Ale spokojnie, asasynami, tak?
Nie no, ale występ miałeś chujowy, wiesz. Występ, kurwa mordo, yy, miałem, miałem taki, że ktoś pisał, wiele ludzi pisało mi, że najlepszy występ na Fame M M A, nie? A ty uważasz, że chujowy, więc każdy ma prawo do swojego zdania, nie? Ale po prostu jak ktoś jest już osobą publiczną i kurwa cały czas hejtuje jakichś ludzi, a później za to nie odpowiada, to niech się po prostu kurwa ogarnie, bo po co kurwa to robić, nie? Ja też bym mógł, mordo, cały czas pierdolić o innych i mówić, jacy inni są chujowi, ale uważam, że lepiej się skupić na sobie i kurwa siebie polepszać, zamiast kurwa oceniać innych ludzi.
No to dawaj. Szkoda.
Wiesz, o co chodzi? Więc kurwa, niech mnie nie wkurwiają po prostu.
Dawaj, spuszczujemy to i cofniemy.
Hejterzy jebani.
We've seen it all before, and don't get me wrong, but I'm done with these games. But I'll hold on to faith. You and I are stuck on this. I can't seem to let us go. It's not too late. Just show little faith.